Witam serdecznie wszystkie osóbki urodzone pod znakiem Skorpiona na czytaniu indywidualnym na miesiąc 2025, czyli to, co mówiliśmy na transmisji naszej, tam gdzie były wszystkie znaki zodiaku, a czyli miłość, finanse i zdrowie. Oprócz tego czytania macie również do wyboru karty emocji, czyli emocje będą wokół Was się kręciły w miesiącu sierpniu. Do wyboru jeden różowy, dwa niebieski, trzy zielony smok. Przypominam, że w playliście macie sierpień 2025, macie już swoją kartę przewodnią, czyli w trygonach szukajcie, tam macie kartę przewodnią na miesiąc. Tam, gdzie mieliśmy transmisję na żywo, wszystkie znaki, znajdźcie swój znak zodiaku i tam macie odpowiedzi na takie szerokie zagadnienie spektrum spraw, jakie mogą wyniknąć w miesiącu sierpniu. A tu przechodzimy do tego, o czym mówiliśmy, czyli miłość, finanse i zdrowie. Ogólna energetyka miłości to karta nieszczęście, czyli nie do końca będzie tak różowo, tak fajnie, tak sympatycznie, jakby się mogło wydawać. Mogą być jakieś problematyczne sprawy związane z uczuciami. Single, wy kogoś poznacie, kto was zauroczy i teraz będzie pytanie, ten ktoś się odezwie, czy nie odezwie i tutaj będziecie chcieli znać na to odpowiedzi, tak, ponieważ będziecie zastanawiać się, czy warto w to dalej wchodzić, czy warto to ciągnąć. Natomiast w związkach tutaj jest kosa, koszenie, więc tam gdzie, czyli macie kartę śmierci, czyli każdy będzie się zajmował czymś innym, a nie uczuciami, stąd może i nieszczęście, tak, bo każdy jakimiś swoimi sprawami ważnymi dla siebie. Tu również w ciężkich związkach, uwaga, może dochodzić do większej, nasilić się mogą kłótnie, awantury, tak? Także tutaj uważajcie i zastanówcie się, czy chcecie dalej w tym tkwić. Ogólnie w ogóle tutaj jeszcze są przewidziane jakieś spotkania uczuciowe, tu też spotkanie z innymi ludźmi, poznawanie nowych ludzi, z których mogą też się narodzić jakieś romanse, tylko uwaga, żeby to się nie wydało. Jeśli chodzi o Wasze finanse, tutaj macie zadowolenie, spełnienie, więc tutaj nie powinno Wam braknąć gotówki, nawet czasami los sypnie trochę większym groszem. Natomiast w pracy ciężka atmosfera, ciężka sytuacja, jakieś wymogi, wymagania i to może Was męczyć i denerwować, tak? Biznes Wasz może tutaj przeżywać coś takiego jak zastój, będziecie zastanawiać się, co dalej, albo po co w to wchodziłem, wchodziłam.
Dla tych, co szukają pracy, jest tutaj karta listu, więc informacja, że będzie jakaś rozmowa kwalifikacyjna, może być jakieś szkolenie, jakiś staż zaoferowany. Zastanówcie się, czy to przyjąć, czy nie. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, macie kartę uwodzicielki, więc uwaga tak, na narząd sercowy jako serce, ale też uczuciowy, tu mogą być stany takie troszeczkę rozchwiania, huśtawki, nerwówka, ale również sprawy płciowe, czyli te sprawy związane z genitaliami mogą się tutaj też odcisnąć, tak? Ja sobie jeszcze dociągnę do tej karty i zobaczmy, co tutaj jeszcze. No i tutaj właśnie też takie brak pewności siebie czasami może dać się, oczy potwierdził to pociąg, dać się we znaki, tak? Tak to może wyglądać u Was. I teraz dla tych, co wybrali smoka różowego, jakie emocje wokół Was? Miłość. Emocje będą się kręcić wokół uczuć, miłości, romansów, romansideł i takie poczucia, że no coś trzeba z tym fantem zrobić, tak? Dla tych z Was, którzy wybrali, no ciągnie tutaj smoka niebieskiego, to macie emocje bezsilności. Nic nie mogę na to poradzić, co się dzieje. Stanęłam, utkwiłam gdzieś w czymś, tak? Takie mogą emocje wokół Was się kręcić. I dla tych, co wybrali zielonego smoka, macie tutaj niezadowolenie z tego, co się dzieje, jak się dzieje, jak się układa, tak? Wasze bądź otoczenia wobec Was. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i zapraszam na inne czytanie. Przypominam, playlista sierpień 2025, no i playlista Lato z Wiedmiłą, bo tam codziennie wchodzą jakieś wróżby.